Cześć! Chciałbym dzisiaj wam pokazać kolejne miejscóweczki do zwiedzania, ale nie wiem za bardzo, co to jest, dlatego chciałem was się spytać. To jest na mieście ogrów, tym co widzicie. I zobaczcie, co może być tutaj, bo trochę się boję, bo jakiś undead dead jest, nie wiem, czy to te nie mocniejsze. Jest tu towarku, ktoś se ekspił, ale trochę dygam chodzić, bo nie wiem, co tu może być. Może ktoś z was wie? Teraz idziemy dalej, jeszcze was coś się na tej wyspie chcę spytać, bo kolejne coś odkryłem dziwnego. Kolejna jakaś dziwna dziura. Tego mi powiedzcie, co jest tu, co to jest w ogóle za quest i co jest za tymi drzwiami. Bo jestem bardzo ciekawy, co tam jest, bo lubię zwiedzać, a nie mogę tam wejść i nie wiem, jak tego questika przejść, dlatego kto tam może, kto wie, napiszcie, co tu jest, bo fajne miejscóweczki czekają, a Auricik nie może zwiedzić, bo nie wiadomo, jakie przejść, albo nie wiadomo, co tam czyha w niektórych. A czasem ciężko znaleźć w ogóle, gdzie, w jakim ekspie co jest. O, Auricik się zlagował, myśli, myśli, nic się nie daje tu zrobić, wejść. No dobra, wracamy. O, Ogre Savage, ale potem szybko, wielka moc jest. Idziemy dalej, wam pokażę miejscóweczki kolejne. Bo znowu moje kolejne odkrycie na tej wyspie. Idziemy właśnie tędy. Tu są dragi. I tutaj teraz zobaczcie. Idzie się takimi różnymi miejscóweczkami, tunelami. I właśnie chciałbym wiedzieć, gdzie to prowadzi. Czy tu też jest jakaś fajna miejscówka, quest czy coś. O, chodzę, myślę, o tutaj, co tutaj jest? Jakiś dziwny ogr, może questowy. No ale tutaj chodzę, chodzę, o proszę, zamknięte nie ma. Tutaj też. Nie wiadomo. Tutaj tu jest dojście może do jakiejś miejscóweczki. Może wiecie, bo ja no nie wiem, nic tu nie mogę znaleźć, nie wiem, tak bez sensu to robili. A teraz o, nic tutaj nie ma. O, tam z lewej coś było, jakieś wejście chyba, no ale o, proszę bardzo. Pusta dzielnica czy co, to po co Chipsoft by takie coś robił? Nie wiadomo. Może jakoś da radę tu wejść, ale w parę osób trzeba. Czy to jakiś lepszy questik jest, nie wiem. Napiszcie, bo ciekaw jestem, a tak nie mogę za bardzo znaleźć materiałów nigdzie o tym. No i to takie o. I to było właśnie bardziej tak chciałabym się od was dowiedzieć coś teraz. Bo ja zawsze wam mówię, wiedzę wam pokazuję swoją, jak solować dobrze, jak grać dobrze. Teraz wy możecie mi coś podpowiedzieć. O, w trapa wpadłem. Tutaj mnie zbloczyli, ogrysowa idzie, ale zobaczcie, jaka moc. A takie solóweczki i dalej ciku wychodzą, bo o, Ryzik sobie radzi. Tego mu to nawet takie 3-4 potworki nie straszne, bo je bloknie. Lepszy od Knighta jest. Był mocniejszy hity wali. Dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Cześć! Miłego dnia!